Siemano, siemaneczko, ja jestem Igor, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale. No i z wyniku wczorajszej ankiety wyszło, że dzisiaj znowu filmik o królikach. Więc jak bardzo lubicie króliczki, więc ja zapewnię wam, żebyście mogli jakiś taki fajny film obejrzeć o królikach. Ale na wstępie, tak jak zawsze, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, najlepiej z dzwoneczkiem. Wtedy będziecie mieli wszystkie filmy na bieżąco. Co się dzieje u mnie, wszystkie ankiety, nie ankiety, posty. No i tak, no i jak młode rosną, już widzieliście, jak się narodziły, ile ich jest, no to musicie obejrzeć do końca, ile ich dorośnie do dorosłości, ile ich dorośnie do oddzielania, oby jak najwięcej. Tutaj będę musiał kiedyś klatkę wysprzątać, bo ona nie powinna mieć słomy, tylko siatkę ma. Widać, że nad kompostownikiem. Tutaj wysprzątam, bo po kurach. Tutaj samczyk. No. Samczyk jeszcze się zastanawiam, czy go zostawić sobie do moich samiczek, czy go sprzedać, a jak się właśnie nie będzie chciał sprzedać tak jak teraz, to po prostu pójdzie na ubój. Lub jeszcze zostawię go na przykład do tej samiczki i do tej. Bym go zostawił. No. Dobra, a dzisiaj w filmiku będzie, bym chciał sprawdzić gniazdo to i to. Czy jest wszystko w porządku, bo tutaj nie sprawdzałem już 4 dni. Tak, Niunia? Nie, 3 dni, 3 dni. A o tutaj nie wiem, czy jest wszystko w porządku. Nie widziałem wczoraj, żeby ich nawet karmiła, bo rzuciłem siano na nich i jak to, i nie wiem, czy ich ona naprawdę nakarmiła, bo nie widziałem, żeby to siano się ruszało. Dzisiaj rano to siano, widziałem, było rozwalone, ale do tych już nie będziemy zerkać, niuniek. Mam nadzieję, że jest wszystko w porządku. Więc dobra, te niunie zamykamy. Pamiętajcie, że miały wodę, jak macie swoje wykoty. Opa. Pamiętajcie, żeby zawsze w poidełku albo na ziemi w puszce była woda, bo słyszałem, zresztą i wy to powinniście już wiedzieć chyba, że mogą samice zabić małe, zagryźć, jak nie będą miały picia. No. Dobra, więc bierzemy tą niuńkę. Dzisiaj nie mam latarki czołowej, więc takie będzie. Ty klocu. Boże, jaka ona wielka. No, 6 kilo waży, 7.
Dobra. Się lekko tak nasmarowałem, ale coś tam się nasmarowałem. No chyba. Chyba je nakarmiła. No. Karmiła. Wszystkie stan zobaczymy, czy wszystkie nakarmione, a ten nie nakarmiony. Nic nie śmierdzi, więc ten też nie nakarmiony. Ten leciutko. No, ten nakarmiony. Nakarmiony. Nie nakarmiony. No taki może coś tam siapnął. Nakarmiła go, tego też. No i ten też nakarmiony. Łącznie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra. Wkładamy ich do gniazdka, żeby się tutaj mi nie wyziębiały. Może na wieczór ich lepiej nakarmi. Ma tutaj, jak widzicie, nawet sam granulat im daje, prawie sam. Tam mają letką domieszkę owsa. Ale większość to jest z samego granulatu. Po prostu tak daję. Oj. Dobra. No. Po prostu taka daję mieszaneczkę, żeby miał więcej pokarmu dla malutkich. Dobra, więc samiczka z 1 lutego wykot był sprawdzona. Jak najbardziej młody mogę uznać jako... Puchu ci ile wyszło, zobacz, nie czekaj, wrzucę ten puch tutaj. Do nich, o. Opa. Git, nie? Dobra. Ty tam grzebiesz. Ty to lepiej tam nie grzeb, ty to lepiej ty ich tylko tam karm, no. Więc co u ciebie sprawdzamy? No dawaj, chodź. Też duża samica. Teraz się lepiej muszę troszkę natrzeć, bo...
Opa. No resztę mam jeść to. Opa. Uciekła. O! Patrzcie, jakie fajowe. Jakie fajowe. Opa, jeden. Drugi, ale ona ładnie ich karmi. Pięknie ich karmi. Opa, trzeci. Ten będzie niebieski. Opa. Czwarty, piękny. Piąty, też ładny. O Boże. O Boże. Co to jest za klok? O Boże. On chyba całą noc tam siedział i żarł. O, cornul. Jednak to będą chyba czarne. Nie będą niebieskie. Szkoda. Oj, ostatni. No. Ładne, nie? Więc to będzie raz, opa, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ten to tak na żarty najbardziej. 7, 8. Git. Już przykrywam. Opa, opa. Dobra. Coś tam trochę tego puchu weźmy im. Dajmy burak. To nie jest burak, tylko to jest rzepa. Jakby co. Tato ma sam granulat, jeszcze nie wyjadła. Spójrz, co masz. Rzepka. Jedz. No, nic nie widziałeś, co się działo z małymi. Dobra. Więc to na tyle z tych sprawdzania gniazd. I teraz tak, co my jeszcze możemy tutaj zrobić? Możemy jeszcze im dać jeść.
Sorki za kaszlenie, ale chory troszkę jestem. Kiedyś wam zrobię taki filmik poranne obrządki u królików. Możecie pisać w komentarzu, czy chcecie. Jeśli ktoś dotrwał do tego momentu filmu, to może pisać w komentarzu, czy chce filmik z porannych obrządków u królików. Taki jeszcze przed szkołą. Albo w sobotę. To nie będzie szkoły, no to. Rusz się. Marchewa. Marchewa. Taka trochę nieładna, ale marchewa. Dzisiaj będę musiał pójść do ciepłego miejsca. Trzymam buraki i marchewki w takim miejscu, gdzie nie mogą się zamarznąć. Te to wczoraj przyniosłem, więc one już trochę takie zmroziły się. Dobra, ty to masz, bo dzisiaj słyszałem, że mama jej dawała. Moja. Opa, to jest taka mamy pupilka. Chociaż, że ona nie lubi głaskania, ale nie wiem, czego ją mama lubi. No ale ona będzie do sprzedania już, jak młode wychowa. Nie będzie na drugi miot, niestety. Bo według mnie to jest niemiła bardzo samica. O! Kupimy mamie jakąś inną, burgundzką albo tym podobne. Słyszałem, że tam Kamilowi się mają kocić 20 lutego, czy tam jakiegoś 26 albo wcześniej nawet. Nie wiem, już nie zapamiętałem do końca. To by na pewno tam coś tam miesięczne kupił od niego, jakieś ze dwie samiczki burgunda. To bym od razu ich miał. Dobra, wszystkie dostały jedzenie. To bym od razu, mówię, ich miał. To tutaj bym sobie gdzieś trzymał ze dwie samiczki te burgundzkie. O, razem. Tutaj, nie wiem, bym może wrzucił kilka małych tych moich. Tutaj jeśli by był samiec, no to by był samiec. A jeśli nie, no to by była pusta klata. A tutaj w tej klacie by była reszta tych małych. Nie wiem, czy tutaj ze 20 sztuk wejdzie takich miesięcznych. Powinno wejść, a jak będą już miały 2 miesiące, to ich porozdzielam. <coughs> No. Powinno wejść, mi się tak wydaje, nie? Zrobię tutaj, mam taki już wielki kupiony paśnik. I mam taki wielki, no, znaczy karmidło mam takie wielkie kupione i paśnik będzie gdzieś tutaj. Tu zrobię siatę i będzie ładna klata. Kurde, zobaczcie sobie ją. Jaka ona wielka. Ładna klata, nie? O, z góry blachą pokryta. Z boku tutaj też trochę blachy, bo tutaj była sklejka, więc nie mogła być sklejka na tym. No. I także to tyle. Ja jeszcze daję sobie